Ale trzeba wstać, żeby chociaż on bardzo dobrze biega z tyłu, z tym.
W Lipuszu mamy Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w psich zaprzęgach. Jest to dwudniowa akcja sportowa, czyli zawodnicy startują w dwóch takich samych dystansach, czyli raz dzisiaj w sobotę i raz w niedzielę. I w sumie w wyniku łącznym będą nadawane tytuły mistrzowskie. Dystanse są dopasowane do wielkości zaprzęgów, czyli najdłuższe zaprzęgi, czyli 8 i 6 psie biegają na odcinku 8900 metrów. Zaprzęgi z czteroma psami, z dwoma psami, bike joring, czyli rowerzysta z psem, biegają na 5900 metrów. No i biegacze i młodzież biegają na dystansie 3500 metrów. Psy muszą być od samej młodości przygotowywane do trenowania i do biegania. Mamy psy takie czysto rasowe, czyli właśnie syberyjskie husky, które akurat tutaj widać, które są za mną. Mamy psy, mamy samojedy, mamy Grenlandy, to są psy takie trochę większe, ale trochę wolniejsze. No i jest klasa otwarta, czyli to są mieszańce, w które są najszybsze psy, to są mieszanki greysterów, dogów, wyżłów i to są psy, które biegają bez metryk. Psy muszą od samego początku być przygotowywane regularnie i trenowane, co jest bardzo istotne, te psy biegają na komendę, czyli nie ma czegoś takiego, tak jak na przykład jak się jedzie zaprzęgiem konnym, że są lejce, że koń skręca w lewo, to się pociągnie za lejce. Tu psy muszą wszystkie słuchać komend, czyli muszą skręcać się, zatrzymywać, skręcać w lewo, w prawo, czy jechać w prosto. I to wszystko jest na podstawie komendy maszera, czyli tego, który prowadzi ten zaprzęg, dlatego to są wieloletnie przygotowania, żeby potem po prostu być w czołówce krajowej, a Polacy są bardzo często również w czołówce światowej.
Zwykle zaczyna się od jednego haskiego albo dwóch, którego bierze się na rower i ciągnie ten rower z prędkością 15 km, bo jeżeli ma się haskiego w domu i on po prostu siedzi na kanapie, to po paru dniach może tej kanapy po prostu nie być. Ten pies jest, energia go rozpiera, to są psy, które są naładowane energią i one muszą tą energię spożyć, a spożyją ją tylko przy pracy, a pracą jest dla nich ciągnięcie zaprzęgu.
Jestem tutaj szefem stekautu, czyli miejsca, gdzie stoją zawodnicy. Chcemy Państwu zaprezentować, powiedzmy, wzorcową przyczepę do wożenia psów. Tu każdy pies mieszka u siebie.
Są specjalne boksy z aluminium, które psy nie gryzą, są podłogi, w każdym jest słoma. Ta przyczepa w warunkach letnich jest przyczepą klimatyzowaną, czyli tu możemy utrzymać niską temperaturę w transporcie, jak się po prostu psy dalej transportuje. Te miejsce służy jako kuchnia, przygotowanie posiłków i transport wózka. I możemy przejść, pokazać też inne przyczepy, inne rozwiązania, które zawodnicy generalnie w Polsce produkują je sami. Więc zapraszam do następnej przyczepy, pokażę mniejszą przyczepę, może nie wzorcową, ale też przyzwoitą. Też skonstruowana, powiedzmy, domowym przemysłem, też jest klimatyzowana, ma nawiew i tu są tak zwane drzwi transportowe i bytowe, czyli można otworzyć tak pieski, żeby sobie spały, wszystko widziały, a na czas transportu zamyka się te klapy i po prostu psy sobie jadą do domu. Mają tutaj bardzo dużo powietrza, wywietrzniki dolne, wywietrzniki górne, chłodzona podłoga przez maszynerię, która się zajmuje w tym kufrze. Robimy wszystko, co możemy, żeby tym psom naprawdę było dobrze. Generalnie dla nas dobro psa jest rzeczą pierwszą. Z ciekawostki wam powiem, że przy dużych zawodach typu Mistrzostwa Świata jest na przykład 15 lekarzy weterynarii i jeden lekarz dla ludzi. By uprawiać ten sport nie trzeba posiadać przyczep, wielkich samochodów, dużej ilości psów, wystarczy rower z niewielką przeróbką, tylko takie urządzenie, które powoduje, że linka nie wpada pod koło. Jeden pies, jest to klasa bike joring. Polska ma olbrzymie sukcesy w tej klasie, mnóstwo zawodników jest mistrzami świata, mistrzami Europy i po prostu też jest to wspaniała zabawa, nie potrzebna jest ani wielka ilość pieniędzy, psów, wystarczy rower, dużo samozaparcia i jeden pies. To ubranie takich psów generalnie trzeba mieć wprawę, prawda? Nieraz to, że tak powiem, jest dość mocno utrudnione.
Wiemy, że tam pewnie nie wszyscy potem będą w stanie zdążyć na swój start. Łukasz.